Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym TaxOne Loża Prasowa zaglądamy do The Telegraph. Gazeta pisze o głośnym wystąpieniu premiera Keira Starmera, który przyznał, że Partia Pracy przez wiele lat myliła się, jeśli chodzi o kwestię migracji. Starmer tutaj napisał wprost, że lewica, w tym jego własna partia, zbyt długo uciekała od obaw zwykłych ludzi dotyczących nielegalnych imigracji na teren Wielkiej Brytanii. Podkreślił, że zbyt łatwo dostać się można do kraju, pracować w szarej strefie i zostawać tutaj nielegalnie, dlatego premier zapowiada duże zmiany. Najważniejsza to to, że do końca dekady każdy dorosły w Wielkiej Brytanii ma otrzymać cyfrową kartę tożsamości. Będzie ona obowiązkowa, żeby legalnie podjąć pracę na terenie Wielkiej Brytanii. Ten pomysł oczywiście wraca do nas w 15 latach, ponieważ w czasach Tony'ego Blaira projekt upadł, bo był uważany za zagrożenie wolności obywatelskich. Starmer stwierdził jednak, że dziś to konieczne, że należy wprowadzić darmowy Digital ID, który automatycznie sprawdzałby prawo do pracy na terenie Wielkiej Brytanii. No i krytycy tutaj od strony prawicy mówią o zagrożeniu dla prywatności, o tym, że to tylko trik polityczny. Z kolei zwolennicy podkreślają, że taki system mógłby lepiej kontrolować nielegalne zatrudnienie i uszczelnić rynek pracy. The Telegraph podkreśla, że ta deklaracja Starmera to odpowiedź na rosnące poparcie dla partii Reform UK Nigela Farage'a. To jasny sygnał, że Partia Pracy zamierza konkretniej podejść do tematu migracji, który tak naprawdę od lat dzieli brytyjską scenę polityczną. No i tutaj pojawia się pytanie, które dotyczy także Polaków. Czy cyfrowa karta będzie tylko prostym potwierdzeniem statusu, czy też stanie się barierą dla nowych migrantów? W debacie politycznej pojawiły się nawet głosy o progu dochodowym na poziomie około 60 tysięcy funtów jako warunku legalnej pracy na terenie Wielkiej Brytanii. Na razie oczywiście to tylko propozycja, ale jedno jest pewne, zmiany nadchodzą i nikt nie potrafi powiedzieć, jak dokładnie będą wyglądały, czy będzie łatwiej, czy trudniej, czy to tylko administracyjna formalność, czy może początek zupełnie nowej polityki migracyjnej. Na te pytania odpowiedź poznamy dopiero w kolejnych miesiącach, a temat na pewno wróci w jesiennym budżecie. To tyle w dzisiejszym przeglądzie prasy. Żegnam się z Państwem do kolejnego wideo. Cześć.